Dzień dobry, z tej strony Marcin Wysokiński z eSign. W tym wideo chcę odpowiedzieć na pytanie, dlaczego podpis elektroniczny nie działa. Ostatnio nagrywałem filmik, w którym pokazywałem, jak pozbyć się dziewięćdziesiąt dziewięć procent problemów związanych z podpisem elektronicznym, ale dzisiaj chciałbym spojrzeć na sprawę trochę z innej perspektywy. Zapraszam. Istnieją dziesiątki powodów, dla których podpis elektroniczny może nie działać. Za chwilę opiszę kilka najpopularniejszych. Pamiętaj, że ty nie musisz być ekspertem od podpisu elektronicznego i jeżeli nie radzisz sobie z podpisywaniem dokumentów, jeżeli pojawiają się u ciebie na komputerze bądź telefonie jakieś błędy związane z podpisem elektronicznym, to zadzwoń do nas, a my chętnie ci pomożemy. Większość spraw możemy rozwiązać w przeciągu poniżej dwudziestu minut. Pod filmem znajdziesz numer telefonu do nas. jeden. Podpis jest nieaktywny. Po zakupie podpis jest nieaktywny i należy go aktywować. Może to zrobić na przykład taka firma jak eSign. Konieczne jest między innymi potwierdzenie tożsamości użytkownika. Dopiero po aktywowaniu podpisu można go zainstalować i dopiero zacząć używać. dwa. Podpis elektroniczny nie jest podłączony do U S B. Rozwiązaniem jest podłączenie swojego podpisu do U S B. Oczywiście tyczy się to tylko i wyłącznie czytników na U S B, czyli certum mini i certum Standard. Bardzo często zdarza się, że użytkownicy o tym po prostu zapominają, czyli próbują podpisać jakiś dokument, a ich podpis elektroniczny leży gdzieś na przykład w szufladzie. trzy. Nie jesteś zalogowany do chmury, do swojego podpisu elektronicznego. W przypadku, gdy posiadasz podpis elektroniczny mobilny w chmurze SimplySign, musisz być połączony z chmurą. Jeżeli nie masz połączenia z chmurą, to normalne jest, że mogą pojawiać się jakieś błędy, gdy próbujesz podpisać dokument. Rozwiązaniem jest połączyć się z chmurą i spróbować jeszcze raz. cztery. Nie jest zainstalowane oprogramowanie do podpisu elektronicznego. Pamiętaj, że jeżeli używasz podpisu elektronicznego na komputerze, powinieneś mieć zainstalowanych kilka programów. Po pierwsze sterowniki do czytnika, jeżeli używasz podpisu elektronicznego na U S B, plus programy SmartSign do podpisywania i Card Manager do zarządzania podpisami. A jeżeli posiadasz podpis mobilny w chmurze SimplySign, to powinieneś posiadać na swoim komputerze program SmartSign, SimplySign Desktop i na telefonie aplikację SimplySign. Możesz też mieć zainstalowane to oprogramowanie, a nie mieć zainstalowanego oprogramowania na przykład płatnik, a chcesz wysłać deklarację do zusu. W tym wypadku trzeba zainstalować program Płatnik, skonfigurować go i używać podpisu. pięć. Nie jest kliknięty przycisk Rejestruj certyfikat w programie Card Manager na systemie Windows. Część programów korzystających z podpisu elektronicznego nie widzi podpisu, ponieważ nie jest kliknięty ten przycisk Rejestruj certyfikat w programie Card Manager. Wystarczy, że uruchomisz Card Manager, klikniesz zakładkę Profil bezpieczny, a następnie Rejestruj certyfikat. sześć. Masz zablokowany kod PIN. Jeśli zablokowałeś kod PIN, to niemożliwym jest, żebyś podpisywał dokumenty. Trzeba ten PIN odblokować i dopiero wtedy możesz zacząć korzystać z podpisu. Jak to zrobić? Odpowiedź na to pytanie znajdziesz w innych filmach na kanale.
Pamiętaj, jeśli film Ci się podobał, łapka w górę. Dodatkowo kliknij przycisk subskrybuj, żebyś nie pominął kolejnych filmów tego typu, które nagram dla Ciebie. A co Ty sądzisz o podpisie elektronicznym? Napisz mi o tym na dole w komentarzu, chętnie to przeczytam. A jeśli masz do nas jakieś pytania, wejdź na stronę esign kropka p l i w prawym górnym rogu znajdziesz numer telefonu do nas. Serdeczne dzięki za obejrzenie tego wideo.